Ze mną jest pani Agata Kowalczyk, szefowa Stowarzyszenia Wdów i Sierot Górniczych. Witam serdecznie, dziękuję za zgodę na rozmowę.
Witam serdecznie, dziękuję też, ale przede wszystkim też wdowa, nie tylko szefowa Stowarzyszenia Wdów i Sierot, ale wdowa też, bo straciłam dziesięć lat temu męża.
No właśnie, no dlatego, dlatego pani tutaj o wiele bardziej rozumie też ból, cierpienie kobiet najbliższych, którzy stracili swoich mężów, ojców, braci, synów nawet w ostatnich tragediach w kopalni Pniówek, w kopalni Zofiówka, które miały miejsce miesiąc temu. Zapytałem najpierw tak ogólnie najpierw, czym się w ogóle stowarzyszenie, którym pani kieruje, zajmuje?
Stowarzyszenie Wdów i Sierot Górniczych powstało na potrzebę walki o deputat węglowy kiedyś. I żeśmy zawiązały je i postanowiłyśmy, że nie będziemy rozwiązywać ze względu na to, że zdarzają się coraz częściej wypadki górnicze i wdowy potrzebują opieki, takiego przytulenia. My nie jesteśmy K R S-em, nie pomagamy finansowo, ale pomagamy w różnych innych sprawach. E, na przykład gdzie się mają po co udać, czy pismo napisać, czy mamy swoich prawników, do których podsyłamy te wdowy, a wystarczy nieraz tylko potrzymać za rękę i przytulić tą wdowę.
No właśnie, ta bliskość jest istotna. Przed nagraniem rozmawialiśmy już trochę. Pani od razu powiedziała, że jak tylko to się stało, od razu pani zaczęła działać, od razu pa-, pani szukała kontaktu z tymi kobietami. To pokazuje, jak pani też jest zdeterminowana przez swoje doświadczenia, żeby pomóc tym osobom.
Tak, oczywiście, no lata już jestem wdową, więc już wiemy, jak to się robi. No musi być to oczywiście zrobione delikatnie, bo nie każda wdowa chce już rozmawiać, już i teraz. Ale dziewczyny się otwierają, nie mówią dużo, ale wystarczy, że pojechałyśmy pod Pniówek, pod Zofiówkę, porozmawiałyśmy i było okej.
No właśnie, pani działa, pomaga bardziej tak empatycznie, bardziej, bardziej psychologicznie wdowom. To więc jaka jest reakcja na te ostatnie doniesienia, jeżeli chodzi o te dwie tragedie w J S W, gdzie w jednym z reportaży usłyszeliśmy, że jedna z wdów miała szukać informacji w mediach, teraz dyrekcja kopalni Pniówek tłumaczy się, że tak nie było i proponuje też wdowom wycieczki z dziećmi, a nie mówi nic o jakichś poważniejszych pomocach, o poważniejszych problemach.
Ja myślę, że w tej chwili dziewczyny to potrzebują przede wszy-, przede wszystkim pomocy psychologów, e, pomocy finansowej ze strony kopalni i rządu, z tego względu, że jak wiemy, jeszcze górnicy są na dole i są jak, o, traktowani jako zaginieni.
Więc te żony nie mogą nic e, zrobić, nic uzyskać. Więc ja myślę, że w tej sytuacji potrzebna im taka pomoc, e, żeby dyrekcja je e, objęła taką naprawdę ochroną. E, Pewnie przyjdzie czas na wycieczki, przyjdzie czas na wesołe miasteczko, przyjdzie czas na to, żeby się wdowy razem spotkały, porozmawiały, ale myślę, że to jeszcze nie jest czas teraz.
No właśnie, bo, bo w internecie już pojawiło się naprawdę dużo zbiórek internetowych dla najbliższych rodzin górników, którzy zginęli tragicznie lub mają nadal status zaginionych w przypadku kopalni Pniówek. Co to oznacza, że nikt nie chce pomóc tak naprawdę?
No, widzę też, że są zbiórki w internecie. No, myślę, że pan premier wywiąże się z obietnicy, którą obiecał pod kopalnią Pniówek i Zofiówka, że wszyscy będą zabezpieczeni. Bo ja myślę, że zrzutka to jest chyba ostateczność, bo to jest dla niektórych wdów i dla niektórych inwalidów, którzy zostali górnicy, to jest trochę takie upokarzające, że oni się muszą prosić ludzi o to, żeby im pomogli, skoro jest w tym J S W i jest państwo.
No i to są przecież ubezpieczenia, które dotyczą górników, a nie są przecież malutkie.
No są ubezpieczenia, ale na przykład te wdowy, które są mężowie zaginieni, oni nie mogą nic jeszcze zrobić, dopóki nie mają aktów zgonu. No, ja wiem, że kopalnia im wypłaca normalne pensje, no ale myślę, że jak mąż by żył, to niektóre budują domy, to przychodził, przebierał się, szedł na budowę. No dziewczyny nie umieją poradzić na razie same z sobą i z dzieciaczkami, bo zostały z małymi dzieciakami, także naprawdę ta pomoc im potrzebna. I proszę dyrekcję z, ze strony kopalni, żeby im naprawdę udzielała pomocy i żeby nie było żadnej nagonki w żadną stronę.
No właśnie, tutaj jeszcze dopytam, no bo pani to przeżyła, pani zna to z własnego niestety tego bolącego doświadczenia, ale pani też przeżywała to z już innymi wdowami. Przeżyła też pani walkę jakby z całym systemem o deputaty węglowe kilka lat temu. Co by pani teraz właśnie poradziła tym wdowom z Pniówka, Zofiówki? Czy mają walczyć, czy mają jednak nie bać się, postawić się, mówić głośno o swoich problemach, o swoich mm, żądaniach?
Tak, dziewczyny mają walczyć, mają nie bać się niczego, nie mają, mają się nie bać nagonki, mają dalej brnąć do przodu, nie wycofując się z tego, co zaczęły robić, no bo im po prostu to się należy. Mężowie ich zginęli na służbie, w pracy. Mają malutkie dzieci, więc tym dzieciom trzeba zapewnić jak, jakoś byt. No, jedna osoba, wiadomo, że są rodziny, którzy, W Polsce jednoosobowe, ale tutaj były małżeństwa, małżeństwa, byli górnicy. Ja wiem, że każda żona boi się o swojego męża, jak jest górnikiem, no ale nie możemy żyć w strachu cały czas, no nie? Jak mąż idzie do pracy, no to nie, już teraz chyba się nie wysiaduje. Mąż przeważnie dzwonił, wyjeżdżając z kopalni, że już wyjechał do każdej z nich. I myślę, że w tej chwili im jest pomoc taka potrzebna, ale naprawdę taka psychologiczna i żeby one widziały, że ktoś z kopalni stara się i pomaga i dąży do tego, żeby jakoś pomóc właśnie prawnie, finansowo, e, nie w inny sposób. Na razie dajmy sposób, spokój z tymi różnymi imprezami i wesołymi miasteczkami. No, która wdowa chce, to pojedzie oczywiście. No, nie zabraniajmy też tego, żeby dzieci miały normalne życie.
Oczywiście, tylko że do mnie na przykład osobiście dotarły takie pogłoski, że no, te wdowy, które chcą jednak publicznie mówić o tym, co się stało, dostają jakiś odzew. Już nie będę mówił od kogo, nie będę mówił dokładnie skąd, ale dostają jakiś odzew taki, który je krytykuje, że się niby chwalą, lansują w mediach. No to co wtedy mogą one czuć po prostu?
No ja myślę, że one właśnie wczoraj dostały drugi taki cios. To jest dla nich podwójna trauma, że mąż zginął, a w tej chwili, że się one wypowiadają, ale one mają mówić głośno o tym, bo kiedyś ja jak dziesięć lat temu mąż mój zginął, to ja też tego głośno nie, nie mówiłam, nie wiedziałam, pomogli mi ludzie w ogarnięciu się, ale w tej chwili lata, e, lata przeżyte bez męża jako wdowa, bo ja też nie ułożyłam sobie życia, e, więc i widzę, jak to się robi, więc dziewczyny jak zaczęły walczyć o swoje, o prawdę, to teraz muszą ciągnąć to do przodu i nie zwracając uwagi na opinię publiczną. Naprawdę, dziewczyny, walczcie o swoje.
To już tak na koniec, wracając do pani stowarzyszenia, w jaki sposób można się do pani zgłosić, skontaktować, jeżeli jakaś wdowa na przykład będzie chciała jednak otrzymać pewną tą empatyczną bardziej pomoc od pani, od innych wdów?
To, to znaczy tak, jesteśmy na Facebooku jako Stowarzyszenie Wdów i Sierot Górniczych. Na stronie Fundacji Rodzin Górniczych jesteśmy dopięci w zakładce. Tam jest numer telefonu, adres, wszystko jest podane, także wszystkie wdowy serdecznie zapraszam. Na pewno każdym się zaopiekujemy.
Dobrze, dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.